Stawiliśmy czoło najtrudniejszym warunkom i zawsze sobie radziliśmy. Ale ten wyścig naprawdę dał nam w kość. Wybuchowy Olenenko, wyrachowany Mauschen i ja. Powracamy, aby zdobyć to, co się nam należy. Tym razem jesteśmy gotowi. Mamy leoparda. Jest szybki, wściekły i uderza jak młot. T pięćdziesiąt. Lekki, zwinny, leci niczym sokół. No i stary dobry Chaffee z sercem jak...
Bla, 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 znowu to samo. Przestań, staruszku.
Skupcie się, czeka nas długi wyścig.
Martw się o siebie. Ja będę czekać na linii mety.
Gotowi? Trzy, dwa, jeden.
Jedziemy.
Start! Wszyscy na to czekaliśmy. Czy to najwspanialszy powrót w historii? Trzech najlepszych kierowców po raz kolejny rywalizuje o najważniejszą nagrodę w ich karierach.
Suki!
Śmiały początek jego rywala. Olenienko tego nie zapomni. Właśnie pokazuje rywalowi, kto tu ma mechanizm bębenkowy.
Uniknij tego!
Olenienko ma go na celowniku i strzela. Rywal traci kontrolę. Kolizja jest nieunikniona. Oto Mojskien, który samodzielnie wyregulował swój czołg. Przeciwnik jest gotów do ataku. Do przeładowania zostały tylko sekundy, ale...
Witaj, przyjacielu.
Ale Mojskien jest opanowany jak zawsze. Na co czeka?
Trzy, dwa, jeden.
To było genialne! Zachował zimną krew. Żółw nie nadąża za rywalami. Baza jest już za kilka metrów. Musi coś z tym zrobić. Spróbuje dopaść rywali. Włącza najwyższy bieg i wychodzi na prowadzenie, ale odkrywa się przed leopardem. Leci! I trafia go pocisk. Cóż za ryzykowny manewr. Traci kontrolę tuż przed strefą przejmowania. Cóż za wyścig, ale... Nie widziałem nic takiego od dwa tysiące czternastego roku.
Żółwiu! Żółwiu! Trzymaj się, staruszku, już nadjeżdżamy!
Jak za dawnych czasów, mistrzu.
Do dzieła.
Nowy wyścig, ale to samo wspaniałe wydarzenie.